Zaraz zobaczycie Państwo nagranie, które po prostu trzeba zobaczyć, bo ono dowodzi, że na naszych oczach najprawdopodobniej nie tylko upada światowy ład, świat jaki znaliśmy, ale także pewien porządek medialny. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Why don't you wear a suit? You're at the highest, why don't you wear a suit?
Why?
You're at the highest level in this country's office and you refuse to wear a suit. Just want to see if you, do you own a suit?
You have problems?
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such. I will wear costume after this war will finish.
Okay.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this? Yes, sir.
Yes, maybe something better.
That'd be great.
I don't know. We will see. Maybe something cheaper than.
Na początku już tradycyjnie ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Państwu moja praca może trwać dalej, a ten kanał może się rozwijać. Bardzo dziękuję za wszystkie polubienia, dyskusje w komentarzach, subskrypcje, udostępnienia dalej moich materiałów. Także ogromne podziękowania dla wszystkich tych, którzy doceniają moją pracę poprzez wirtualną kawę. Jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę w ten sposób docenić to, co tutaj robię, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. Przypominam, że jeżeli ktoś ze wspierających mnie chciałby zostać wymieniony w moim odcinku z imienia, nazwiska lub jakiegoś pseudonimu, to bardzo proszę, aby wyraźnie zaznaczyć to w komentarzu do wirtualnej kawy. Ja z ogromną przyjemnością kogoś takiego tutaj pozdrowię. To, o czym powiedziałam na początku, czyli nagranie, które każdy powinien zobaczyć, to nie jest jednak to nagranie, które zobaczyliśmy, czyli wymiana zdań Wołodymyra Zełenskiego z Donaldem Trumpem, bo oczywiście to, co działo się w piątek w gabinecie owalnym, każdy zobaczyć powinien i myślę, że większość z Państwa, moich widzów, którzy są świadomymi obserwatorami sceny politycznej, już to widziało. Widzieliśmy na naszych oczach tak naprawdę, że zmienia się sytuacja na świecie i to, co zazwyczaj dzieje się za zamkniętymi drzwiami, wydarzyło się na oczach całego świata, dlatego jest to tak niesamowicie szokujące i jednocześnie pasjonujące dla osób, które zajmują się komentowaniem polityki i sytuacji międzynarodowej. W skrócie, w piątek prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski pojechał na rozmowy do Waszyngtonu, miał spotkać się z Donaldem Trumpem, głównie po to, aby podpisać umowę dotyczącą wydobycia metali ziem rzadkich na Ukrainie przez Stany Zjednoczone. Jest to umowa, która według Stanów Zjednoczonych stanowi de facto gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy, bo Stany Zjednoczone, które wejdą na Ukrainę, żeby wydobywać surowce, wejdą tam oczywiście dopiero po tym, jak zapanuje pokój, jak ustaną działania zbrojne. Jednocześnie każdy amerykański dolar zainwestowany na obcej ziemi stanowi gwarancję bezpieczeństwa, no bo jeżeli Stany Zjednoczone sprowadzają gdzieś swój biznes, swoje technologie, swoich przedsiębiorców, swoich biznesmenów, to oznacza, że to są dla nich zasoby strategiczne, których będą chronić, no i każdy atak na takie miejsce jest jednocześnie atakiem na Stany Zjednoczone.
Wołodymyr Zełenski i Ukraina nie do końca z tej umowy są zadowolone. Początkowo tej umowy nie chciał Kijów podpisywać. Po krótkich pertraktacjach, wymianie uprzejmości, jednak do podpisania miało dojść. No właśnie, miało dojść, bo panowie byli już o krok od podpisania tego ważnego dokumentu, który według Donalda Trumpa zakończyłby wojnę. I dlaczego tak się nie stało? No cóż, w gabinecie owalnym przed spotkaniem Donalda Trumpa i Wołodymyra Zełenskiego w cztery oczy doszło do niesamowitej sytuacji, którą mogliśmy obserwować na żywo. Doszło do kłótni, po prostu. Początkowo Donald Trump i Wołodymyr Zełenski wymienili uprzejmości, co prawda każdy przedstawił swoje stanowisko, ale nic nie zapowiadało zbliżającej się katastrofy. Później zaczęły się pytania od dziennikarzy i to krótkie nagranie, które zobaczyli Państwo na samym początku, czyli jeden z amerykańskich dziennikarzy zwracający złośliwie uwagę Zełenskiemu na to, że wizytuje prezydenta Stanów Zjednoczonych, najważniejszego człowieka na świecie, w nieformalnym stroju. No i według wielu analityków to pytanie rozpoczęło całą burzę. Wtedy Zełenski zaczął się denerwować, podirytował się, puściły mu nerwy, odpowiedział w sposób mało spokojny, który pokazywał jego brak kontroli. A następnie do akcji wszedł wiceprezydent Stanów J.D. Vance, który zaczął zwracać uwagę Zełenskiemu, że przegrywa tę wojnę, że Ukraińcy nie chcą iść do armii i nie ma żadnych kart w ręku, które mogłyby stanowić jakiś argument w dyskusji ze Stanami Zjednoczonymi. Po prostu jego sytuacja jest tak zła, że powinien brać to, co Stany Zjednoczone mu dają i dziękować. To, co stało się w gabinecie owalnym, zapewne będzie analizowane przez kolejne lata, jeżeli nie dekady. To, że panowie się pokłócili na oczach całego świata, nie oznacza, że do stołu negocjacyjnego nie wrócą. Wołodymyr Zełenski już wysyła pojednawcze sygnały po tej katastrofie w gabinecie owalnym. Poszedł na wywiad do Fox News, gdzie już w zupełnie innym tonie wypowiadał się na temat polityki Donalda Trumpa i Stanów Zjednoczonych. Ewidentnie spuścił z tonu. Stany Zjednoczone podkreślają, że jeżeli Wołodymyr Zełenski zmieni postawę i będzie gotowy do konstruktywnych rozmów, rozmów, w których ma argumenty takie, jakie ma, a nie próbuje przelicytować Donalda Trumpa, to oni na rozmowy są otwarci. A w Polsce, jak to w Polsce, nikt nie czeka na konsekwencje tej sytuacji. Zaraz pokażę Państwu kilka wpisów przedstawicieli zarówno polskiego rządu, jak i obozu władzy generalnie, którzy natychmiast, kilka minut po tym, co zobaczyliśmy w stacjach telewizyjnych, ruszyli z gigantycznym wsparciem dla Zełenskiego, absolutnie nie analizując sytuacji. Twierdzę, że tej analizy kompletnie nie było, że panowie wzięli telefony w dłoń i zaczęli na gorąco komentować to, co się dzieje.
Bo naprawdę wystarczyłoby 10-15 minut ochłonięcia na spokojnie, żeby zobaczyć, że ta sytuacja nie jest tak zero-jedynkowa, że być może dla Polski nie jest, w naszym polskim interesie nie jest aktualnie stawanie w 100% po stronie Zełenskiego, że być może po jego stronie w tej rozmowie też były pewne błędy, no może taka refleksja by się przydała. No ale niestety, zarówno premier, jak i minister finansów, wiceminister obrony, europosłowie związani z koalicją 13 grudnia czy też 15 października natychmiast opowiedzieli się po stronie Wołodymyra Zełenskiego. Nieważne, że to Stany Zjednoczone są gwarantem naszego bezpieczeństwa wciąż, trzeba to powiedzieć. My stoimy po stronie Zełenskiego, bo on ma moralnie rację. Tak, Wołodymyr Zełenski moralnie ma rację. Ukraina jest krajem atakowanym, to Rosja dokonała pełnoskalowej agresji na Ukrainę i to Ukraińcy są państwem, które dzielnie walczy z agresorem i walczy o swoją niepodległość. Jednak po 3 ponad latach wojny sytuacja się niesamowicie zmieniła, a polskie władze wydają się tego zupełnie nie dostrzegać. Ale ten wideokomentarz nie będzie ani o Zełenskim, ani o Trumpie, ani niemądrych wpisach premiera Donalda Tuska. On będzie o niesamowicie ciekawej analizie, którą po spotkaniu Zełenskiego i Trumpa przedstawił na antenie telewizji TVN24 nie kto inny, ale sam Piotr Kraśko. Na pewno wielu z Państwa go zna, to dziennikarz od lat związany ze stacją TVN, bywał korespondentem w Stanach Zjednoczonych, jest dzisiaj jedną z głównych twarzy tej stacji, a także prowadzącym głównego wydania informacyjnego, czyli programu Fakty. I żeby nie było, zaznaczam, Piotr Kraśko nie jest dziennikarzem, którego ja uznałabym za wzór dziennikarstwa. Z jednej strony jako człowiek, który bardzo jasno opowiada się po jednej ze stron sporu politycznego, jako dziennikarz informacyjny, który jednocześnie nie ucieka od subiektywnych ocen. Po drugie, on ma na swoim koncie historie, których ani dziennikarz, ani osoba publiczna, ani po prostu porządny obywatel mieć nie powinien. Przypomnę Państwu sprawę sprzed kilku lat, kiedy okazało się, o tym informował wtedy portal TVP Info, okazało się, że Piotr Kraśko przez 5 lat nie rozliczał się z Urzędem Skarbowym. Co prawda później to spłacił, natomiast to była ogromna kwota. Wyszło z odsetkami około 760 tysięcy złotych. Izba Skarbowa uznała to, że on nadpłacił to wszystko z odsetkami za okoliczność łagodzącą. Sprawa została umorzona. To jest jedna z tych kwestii, które ciążą na Kraśce. Druga to jest to, że prowadził kilkukrotnie auto bez uprawnień, odebrano mu uprawnienia, nie powinien siadać za kółkiem, po czym okazało się, że on sobie swobodnie autem się poruszał. Wtedy na jakiś czas zniknął z TVN-u. TVN przekonywał, że ma problemy zdrowotne, ale wielu podejrzewało, że nie chodzi wcale o problemy zdrowotne, ale chodzi o zdjęcie go z oczu widzów, którzy jednak byli trochę wkurzeni, że ten człowiek, który przedstawia się jako krynica mądrości i obrońca moralności i demokracji, Sam nie stosuje się do reguł, do których każdy inny polski obywatel powinien się stosować. To tak gwoli wyjaśnienia i ścisłości, że Piotr Kraśko jest dziennikarzem stacji TVN24, jest człowiekiem, z którym możemy się nie zgadzać, który ma na swoim koncie dosyć poważne błędy, ale to, co powiedział na antenie TVN24 w piątek, wprawiło w osłupienie pewnie wielu. Pewnie wielu zdziwiło się, że słowa takiego rozsądku, tak jasną, klarowną ocenę sytuacji tego, co się wydarzyło w gabinecie owalnym, usłyszeliśmy od tego człowieka. I te jego słowa tak niesamowicie kontrastują z tymi emocjonalnymi, pozbawionymi krzty jakiejś analizy sytuacji i konsekwencji tego, co się dzieje dla Polski, które zaprezentował między innymi premier, minister finansów, czy też wiceminister obrony narodowej. Piotr Kraśko bardzo jasno powiedział, Zełenski popełnił ogromny błąd. Jak idziesz do Trumpa, kiedy jesteś w sytuacji takiej, jak jest Ukraina, nie możesz zachowywać się jak Zełenski. Teraz pokażę Państwu ten materiał, to trzeba zobaczyć.
Były różne utarczki, była Nancy Pelosi kiedyś za pierwszego Donalda Trumpa, ale to chyba nic w porównaniu z tym, co widzieliśmy i słyszeliśmy.
Znaczy, ja mówię zupełnie poważnie, Radomir, że ja nie mogę dojść do siebie po tym, co zobaczyliśmy. Podziwiam spokój twojego poprzedniego gościa, który stał w tym miejscu, bo to było wstrząsające na bardzo wielu poziomach. Tuż przed rozpoczęciem tego spotkania rozmawialiśmy z Dianą Rudnik na naszej antenie i ja mówiłem, że pewnie my w Polsce, my w Europie nie zdajemy sobie sprawy, do jak wrogiego środowiska przyjeżdża Wołodymyr Zełenski. Amerykanie od dawna czują niechęć wobec Zełenskiego, zwłaszcza republikanie. Ale to nie o to chodzi, że oni nie czują dramatu i rozpaczy ludzi, którzy giną, cierpią, tracą swoich bliskich w Ukrainie. Bo oni to czują. Tylko oni od bardzo dawna w Kongresie Stanów Zjednoczonych mówią o bardzo konkretnych dostawach amerykańskiej broni, które nie trafiają na front, tylko trafiają na czarny rynek. Mówią o bardzo konkretnych transferach pieniędzy, które powinny trafić do ukraińskiego budżetu, albo powinny trafić tam, gdzie ta pomoc jest potrzebna, a trafiają do czyichś kieszeni. Radosław Sikorski na jednej z konferencji mówił, jeżeli Ukraina chce być na drodze do Unii Europejskiej, to musi zwalczyć hydrę korupcji. Być może ten czas dramatyczny, wojenny jest czasem na podejmowanie trudnych decyzji. Trzeba to teraz zrobić. Tylko ta dyskusja dotycząca tego, jak prowadzona jest wojna w Ukrainie, co się dzieje, jest w Stanach Zjednoczonych zupełnie inna niż u nas. My mamy głębokie przekonanie, mam wrażenie wszyscy w Polsce, że zwycięstwo Ukrainy to jest bezpieczeństwo Polski i naszej wolności.
A masz takie wrażenie, że tamta rozmowa w Stanach w Białym Domu padła ofiarą polityki krajowej Stanów Zjednoczonych?
Znaczy, Radomir, ja nawet nie wiem, jak to opisać, bo kilka dni temu, kiedy Wołodymyr Zełenski zareagował na uwagi absolutnie nieprawdziwe, żeby sprawa była jasna, Donalda Trumpa, kiedy Donald Trump powiedział, że to Ukraina zaczęła wojnę, a Zełenski jest dyktatorem bez wyborów.
Że to, co tam...
Zełenski na to zareagował, mówiąc, że Donald Trump żyje w swojej bańce informacyjnej. Na co były doradca do spraw międzynarodowych Petro Poroszenki, prezydenta Ukrainy, mówił, jest czasem taka chwila, kiedy przywódca państwa musi postawić interes kraju przed swoim ego, sugerując, że Wołodymyr Zełenski nie powinien na to zareagować. Mam wrażenie, że wśród polskich polityków, którzy jak wiemy, my obaj i wszyscy państwo potrafią się pokłócić o wszystko, panuje zgoda co do słów, pod którym, mam wrażenie, pod którymi większość polskich polityków się podpisze. W interesie Ukrainy jest spokojny, konstruktywny dialog ze Stanami Zjednoczonymi. Przepraszam, ale ten moment... Może J.D. Vance nie powinien się wtrącić w ogóle do tej rozmowy, tylko teraz...
No bo to właściwie od tego się zaczęło. To chyba był taki moment, ta odpowiedź J.D. Vance'a.
Tak, ale znaczy po pierwsze, dla Amerykanów musiała być szokująca ta scena, kiedy Wołodymyr Zełenski wyciąga zdjęcie i podaje je. Nie wiem, czy to był moment na to ta sytuacja. Nie widziałem, żeby jakikolwiek inny przywódca to kiedyś zrobił. A parę razy w gabinecie owalnym z powodu wizyt polskich prezydentów byłem. Ale okej, nawet może im się to nie spodobało. Po czym J.D. Vance mówi to, co w przekonaniu większości Amerykanów, proszę mnie dobrze zrozumieć, ja nie mówię, że on ma rację, nie mówię, że my się w Polsce z nim zgadzamy, ale większość Amerykanów uważa, że tak jest. Że Joe Biden bardzo dużo rzeczy obiecywał Ukrainie, bardzo dużo rzeczy mówił, ale nie bardzo szły za tym czyny. Faktycznie Amerykanie dużo później niż tego Ukraina się spodziewała, wysyłali czołgi, samoloty, rakiety dalekiego zasięgu. To trwało miesiące, a nawet lata. Ma rację J.D. Vance tak to opisując. I mówi J.D. Vance do Zełenskiego, nie wygrywacie tej wojny. Macie duży problem. To jest prawda, nie wygrywają tej wojny. Po czym mówi, przecież pan ma problem z poborowymi do swojej armii, bo ludzie nie chcą wstępować do ukraińskiego wojska. Na co Wołodymyr Zełenski mu przerywa? No przepraszam, ale polski minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, ja już nie mówię o jakichś komentarzach, które można słyszeć w Polsce w autobusie, tylko polski minister obrony narodowej w wywiadzie dla Radia Z mówi, cytuję dosłownie teraz, Polaków to wkurza, kiedy widzą młodych obywateli Ukrainy, którzy jeżdżą luksusowymi samochodami i parkują je w Polsce pod pięciogwiazdkowymi hotelami. A czy jeżeli ktoś chce powiedzieć, że nie zorientował się, że jest wielu młodych Ukraińców, którzy nie chcą służyć w ukraińskiej armii, to chyba nie stanął na rogu dowolnej polskiej ulicy, bo widzimy to na co dzień. Ci ludzie wykonują ciężką pracę, cieszymy się, że tu są, chcemy, żeby Polska ich była dobrym, bezpiecznym domem, ale nie można mówić, że nie istnieje problem z poborowymi w ukraińskiej armii. I teraz w tym momencie Wołodymyr Zełenski przerywa Vance'owi i wdaje się z nim w dyskusję, mówiąc w pewnym momencie, że J.D. Vance mówi za głośno, że to, że on będzie mówił głośniej, nie jest argumentem. Znaczy, no naprawdę, jest prezydentem kraju, który jest w dramatycznej sytuacji, którego rodacy giną każdego dnia. Non-stop każdego dnia Ukraina prosi o wsparcie Stany Zjednoczone i wszyscy go rozumiemy w tej sprawie. Tylko naprawdę, gdyby wytrzymał to, co powiedział J.D. Vance, albo zareagował tak, jak pokazał, że można zareagować Macron, który pokazał, że można przerwać prezydentowi Stanów Zjednoczonych, można go poprawić, można mu wytknąć, że mówi nieprawdę. I wszyscy są Macronem zachwyceni, włącznie z Amerykanami. Mało tego, połowa amerykańskich mediów, która nie przepada za Donaldem Trumpem, teraz gloryfikuje Macrona, pokazując, w jaki sposób można rozmawiać z kimś, kto trochę staje się imperatorem, a nie prezydentem.
A teraz nagle Wołodymyr Zełenski rozegrał to, no, ja nawet nie chcę mówić o tym, bo mówimy o narodzie, który jest w dramatycznej, rozpaczliwej sytuacji. A czy mógł wyjechać z porozumieniem? Wyjechał z niczym. Trump mówi,
Ale myślisz, że możliwe po tej wymianie zdań był taki scenariusz, w którym Zełenski zostaje na miejscu, jednak dochodzi do tego podpisania? Czy za dużo tam słów padło i za dużo wydarzyło się w czasie tej pierwszej części spotkania?
znaczy, chcę powiedzieć jedno, ja wiem, że my patrzymy na to inaczej, tylko Amerykanie uważają, że są obywatelami imperium. Owszem, Europa, co do tego my się zgadzamy, wydała więcej pieniędzy na pomoc Ukrainie, ale patrząc na pojedyncze państwo, to Amerykanie wydali najwięcej. Z pieniędzy swoich podatników z Kentucky, Wyoming, Północnej i Południowej Dakoty, gdzie też trzeba wiele rzeczy naprawić w tych Stanach. Oni wydali te pieniądze na Ukrainę. I teraz Wołodymyr Zełenski odzywa się do prezydenta Stanów Zjednoczonych w sposób, w jaki nigdy, nigdy żaden żyjący Amerykanin nie słyszał, że ktoś mówi do prezydenta jego kraju. Za plecami J.D. Vance'a, który też jest żołnierzem Marines, siedzi Michael Waltz, pułkownik Zielonych Beretów, odznaczany na polu walki. Stoi Tulsi Gabbard, podpułkownik sił specjalnych. Znaczy, ja myślę, że oni nie wierzyli, że to się dzieje w gabinecie owalnym. Znaczy, nie wiem, czy było możliwe porozumienie, znaczy, zwłaszcza, że zaczęło się jeszcze od tego, że Trump jak na Trumpa to był bardzo kurtuazyjny. Powiedział, niewiarygodni są pana żołnierze, niewiarygodnie walczą, chylę czoła przed pana żołnierzami, chylę czoła przed pana generałami, chylę czoła przed panem. No jak na Trumpa to było duże poświęcenie. Bo on mówi, a jak mam rozmawiać z Putinem? No jeżeli wymyślam go, nazwę go mordercą i dyktatorem, no to raczej nie będę z nim negocjował. Jeżeli świat ma teraz taki pomysł, żeby zawrzeć jakieś porozumienie, zawrzeć porozumienie pokojowe, żeby ludzie przestali ginąć, no to Trump mówi, jak to widzi. Znaczy, nie wiem, ja nie wiem, jak to rozumieć, bo naprawdę Ukrainie potrzebne jest wsparcie amerykańskie. Przecież nawet Wołodymyr Zełenski mówił w czasie tej rozmowy, potrzebujemy wsparcia powietrznego. Jaka jest oferta europejska na stole, że Francuzi i Brytyjczycy wyślą 30 tysięcy żołnierzy, którzy będą bronili ważnych obiektów infrastrukturalnych, czyli elektrowni atomowej i budynków rządowych w Kijowie. A jakby zostali zaatakowani, to prośba Europy jest taka, żeby Amerykanie wysłali swoje samoloty na przykład z baz w Polsce.
No dobrze, ale z drugiej strony ukraiński prezydent, który słucha tego, że wystarczy dyplomacja, że dobra, skuteczna dyplomacja może tak wszystko rozwiązać, jak za użyciem jakiejś magicznej różdżki, że nagle będzie po problemie, a jednocześnie widzi, jak przez lata, i przypomina też o tym, że od 2014 roku było już wiele dyplomatycznych prób i wiele było różnego rodzaju porozumień i te porozumienia nie były respektowane i też szkicuje ten przekrój różnych amerykańskich prezydentur i tego, jak to wyglądało. I przypomina o tym, że postanowienia były przez Rosję łamane. Łamane również w czasie kadencji Donalda Trumpa.
To prawda, ale teraz Amerykanie mówią, zainwestujemy tam pieniądze. Przecież nie chodzi o to, żeby oni czerpali zyski z tych kopalń, elektrowni, portów LNG, które już tam istnieją, tylko oni mają je wybudować, stworzyć. No, oni tak tłumaczą swój pomysł. Zainwestujemy tam dziesiątki, jeśli nie setki miliardów dolarów.
Jeżeli wysyłamy tam naszych biznesmenów, naszych inżynierów, naszych pracowników, jeżeli tam mamy biznes, im więcej amerykańskich inwestycji w jakimś kraju, także w Polsce, tym bardziej ten kraj może czuć, że jest w bezpiecznej strefie opieki Stanów Zjednoczonych. To był jakiś pomysł na to. Amerykanie bardzo szanują Izrael. Teraz proszę mnie dobrze zrozumieć. Odłóżmy na bok to, co się dzieje w strefie Gazy. Ale Amerykanie są przekonani, że czy pomagaliby Izraelowi, czy nie, to Izrael i tak wygra wszystkie wojny ze swoimi sąsiadami arabskimi, tak jak robił to do tej pory. Egipt ma 100 milionów mieszkańców, Iran 80 milionów, Syria 25 milionów, Jordania 7. Izraelczyków jest 9 milionów i armia izraelska w przekonaniu Amerykanów jest w stanie wygrać tę wojnę. Armia ukraińska bez pomocy Europy, bez pomocy Stanów Zjednoczonych nie jest w stanie nie wygrać wojny, powstrzymać Rosjan przed dalszym marszem w stronę Kijowa. No więc naprawdę sojusz ze Stanami Zjednoczonymi ratuje ukraińskie życie.
A czego się spodziewasz, Piotrze, dalej? Bo bez dwóch zdań ci wszyscy, którzy zostali w gabinecie owalnym z refleksjami po tej wymianie zdań, musieli być mocno zszokowani tym, co się wydarzyło. A gdy te emocje już opadną, to wróci jakaś racjonalna polityka? Myślisz, że wróci na stół opcja podpisania tego porozumienia? Bo to, o czym pisze prezydent Zełenski, dziękując Ameryce w tym swoim wpisie internetowym, to może jest zwiastun jednak, że do tego dojdzie.
Myślę, że tak. I reakcja Białego Domu, i Donalda Trumpa na koniec. No, w sumie zapowiada to, że oni chcą wrócić do rozmów. Donald Trump mówi, jak będzie gotowy do podpisania umowy, to Zełenski może tutaj wrócić. Tylko jeżeli tak mówimy o wsparciu naszym dla Ukrainy, to teraz bądźmy szczerzy. Wyobraźmy sobie, że Amerykanów w ogóle w tym nie ma. To czy teraz kto jest gotów wysłać? Mówimy o dziesiątkach tysięcy żołnierzy, jeżeli to miałoby sens, żeby powstrzymać tę wojnę tam, gdzie ewentualnie front by się zatrzymał. Czy wyślemy swoich żołnierzy, czy jesteśmy gotowi robić to, co prosi Zełenski od dawna, czyli zestrzeliwać rosyjskie rakiety lecące nad Ukrainą z naszego terytorium? Czy jesteśmy gotowi zapewnić mu ochronę powietrzną, wysyłając nasze myśliwce, nasze, nie wiem, polskie, szwedzkie, francuskie, niemieckie? No, czy naprawdę jesteśmy w stanie przejąć na siebie ciężar odpowiedzialności za bezpieczeństwo Ukrainy? Z tego wynikają bardzo poważne konsekwencje, zaczynając od wysłania obywateli któregoś z europejskich krajów do Ukrainy. Bo jakby mieli pojechać młodzi obywatele Montany, Kentucky, Wyoming, to cała Europa jest z tym okej. Ale jak mamy wysłać kogoś z Europy, no to wtedy nagle widzimy, jak to jest dramatyczna decyzja.
Tak jak powiedziałam na samym początku, na naszych oczach najprawdopodobniej upada znany nam od dekad ład międzynarodowy, ale też upada ład medialny. Bo są sytuacje, w których nawet postacie takie jak Piotr Kraśko, nawet stacje takie jak TVN24 muszą powiedzieć prawdę. Jak zawsze zachęcam serdecznie do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Bardzo proszę o łapki w górę, udostępnianie tego materiału, jeżeli on się Państwu podobał, subskrypcję mojego kanału i cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.